No siema, jestem TheSwedishAdam i witam was, można tak powiedzieć, że w nowej serii z Team Fortress, ponieważ mi się po prostu nie chce już no, tego trollo nagrywać, bo to nie ma sensu, co bym mógł robić w tej serii. No, więc robię nową, nazwę ją jakąś tam seria z Team Fortress, może taka nazwa, taka fajna, no, ale zajmijmy się grą, nie? A więc szpieg. Co, jakiś szpieg, co ja gadam? Żołnierz, ale no jaki, Boże, jakim cudem on mnie zabił? Jak ty się nazywasz? Hacksource. No masz w ryj normalny, no. Ja ci tego... Nie, ja za chwilę zadzwonię do mojego spyucha, nie? Szpieg, pseudo... Ciam, ciararam, ciam. No i... No cię po prostu tam dźgnie w plecy, nie? I po tobie, no ziomuś. Nie zadzieraj ze mną, wiesz, nie? O, kurde, bitches! Kurde, maczeta! Fucking bitch, fucking bitch! Kurde, no zabiję go, kurde, no, kurde, no. Widzicie, ile on miał życia? Ja, dobra, Czesio leci, więc zrobię sobie głośniej.
Moje wyniki w nauce. Teraz nauczycie się dbać o życie klasowego pupilka. Od was będzie zależało, czy jego życie będzie usłane różami, czy cierniami. Różami? To mszyce są w tym pudełku, czy jak?
<laughs>
Psy nie lubią róż. Psy? To duszek też się nie osłabią.
Takie to nudne.
Bo ich kalowiarem dzieci na to srają. Cisza! Czy klasowy margines nie chce klasowego zwierzątka?
Okej, a teraz musimy jakiegoś ładnego headshotka. Hacksource? Hacksource?
Prawie
Yes, Hacksource, no widzisz, ziomuś, ja tego nie daruję.
Śledzie?
Śledzio?
Rybki! Rybki, pipki, Arizona, Texas. Cisza! Bo wyrzucę na łeb na szyi!
<laughs> Ja, ziomuś, co tam u ciebie? U mnie spoko, więc lepiej ziomuś pilnuj się, bo ci w głowę strzelę. Ty se synek nie pozwala, nie?
Bo śledzi lubią nóżki. Cieszy łapie. Zdaje fajne, ryb! Pozłotkiem i glonojad gównojad. Buda zawsze będzie budą, choćby nie wiem co. A ty gdzie, Greczko? Ja tu skręcam.
Motherfucker!
Co?
Green Bloody Fable? Nie było takiej nazwy jeszcze. Na botach. Ale ziomek wyleciał. What the fuck, ty jesteś szpiegiem, ty jesteś szpiegiem, kurde.
Najlepsze imprezy są u nas.
Żartowałem.
A jednak aż dziw bierze, jak ich nie ma.
Boom headshot! What the hell?
Tak, bo my tu gadka szmatka, a dziewczynki
Motherfucker, kurde, nie trafiłem. Dalej, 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 szybciutko, la la la. What the fuck? Nie. Ziomek, ja cię pozwę do sądu i ty masz przesrane po prostu. Ziomek, ja cię będę pamiętał do końca życia, bo ty mi zrujnowałeś całe życie. Rozumiesz to? Całe życie. Ja ci tak... Jak ja cię... Fucking bitches! Bitch, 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 kurde. Znowu ty. A chciałem dokończyć to, co chciałem powiedzieć, że gdy cię spotkam, wsadzę ci głęboko w dupę tą maczetę. Ale teraz masz po prostu pysk.
Marzenia? A to one spełniają marzenia? Nie wiem. Czytałam kiedyś, że jednej takiej spełniły, ale nie wyszła na tej za dobrze, bo zachłanna była. Ja tam bym nie
Okej, tu już żadnego ziomalka nie ma, nie? Ja wypierdzielam mi stąd, ponieważ ja robię prąd. Yo, this is redstone in prąd, this man. Okej, dalej szybko, sznala, sznala, Anabela. Musimy przejąć punkt kontrolny, bo nas rozwalą. Przez 7 minut nie...
Mruwieczką z drugiej zmiany tą wytapirowaną ma chorągwę, szlag jasny trafił.
Czesiunio! Co? Bitch, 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 bitch! Ty mnie teraz nie dosięgniesz. Ci takiego lapś.
Szkoda, bo nam się tu towarzystwo nieproszone rozpleniło.
You are...
No tu i tu. Wszędzie są. Gdzie okiem rzucisz, tam one. Oko się nic nie widziało, a czemu oko nie widziało, temu łóżko nie słyszało. O, mucha!
Po raz ostatni pytam, którym z was ukradł rybki?
Rybki, kto ukradł rybki?
A to bakalajstwo z pierwszych ławek gdzie się podziewa? Na złodzieju czapka gorzej! Zdaje się, że winni nie mieli odwagi przyjść. Już jak im się dobiorę do cyrku!
Ty ziomek, lepiej mnie nie denerwuj, nie?
Po kiego grzyba darmuszki,
What the fuck? What the fuck?
Co?
Zabiło mnie.
Powiedz, co
Nie, dobra, ja chyba kończę ten odcinek, bo mnie to za dużo killują i wyglądam na nuba, nie? Dobra, ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć.